Cześć, cześć, witajcie, witajcie w odcinku specjalny Minecraft Crafting Ideas Daily z okazji 300 tysięcy widzów. Słuchajcie, dzisiaj będzie 30 przedmiotów, a nie jak zwykle 9. Dobra, zaczynamy. Użytkownik Harcher, szmaragdowy pogromca, ma obrażenia jak złoty miecz. Jeśli wycelujemy nim w ziemię, zrobi falę uderzeniową i rani wszystkie moby graczy na 15 kratek. Kurde, już czuję jakby gardło będzie boleć po tym odcinku. Dobra, lecimy dalej. Spanek, tarcza Kapitana Ameryki. Jest niezniszczalna, można ją używać bez przerwy, kiedy jesteśmy wyposażeni tylko w nią. Ta zadaje 5 damage'a. Możemy również uzyskać enchant, który pozwoli nam na rzucanie tarczą, no czyli prawdziwy Kapitan Ameryka. Dobra, lecimy dalej. Kolejny przedmiot do użytkownika Chicken 1, tarcza szarży. Tarcza zawiera rogi barana, które umożliwiają mocne uderzenie podczas szarży. Zasięg to 8 kratek. Jeśli nie trafisz moba gracza, tracisz dwa serduszka. Pragnę przypomnieć, że te przedmioty również będą brały udział w konkursie, więc bez problemu. Dobra, lecimy dalej. Klimek, tęczowa buława. Po kliknięciu na ziemię tworzy się tęcza, na której końcu znajdziemy bloki złota, żelaza Podobne. Szybki sposób na wzbogacenie się, ale nie zawsze opłacalny. Wielkość skarbu jest losowa. Aha! Czyli nie zawsze może być to pocane. No i bardzo dobrze. Dobrze, lecimy dalej. Rafi 2198 The Dark World. Miecz wykonany z ciemności, bije tyle co diamentowy miecz, lecz po uderzeniu nakłada efekt Widera 2 i podpala. Po zabiciu wydaje losowy dźwięk z gry i automatycznie zbiera drop. Wytrzymałość ponad 5000 użyć, czyli potężna broń. Dobra, użytkownik Asta, żelazny sługa. Jest dwa razy silniejszy od Iron Golema, ma dwa razy więcej zdrowia i atakuje wszystkie wrogie moby. Możliwe do zabicia jedynie diamentowym kilofem z nałożonym efektem Silk Touch. Okej. Okay. Ciekawe, by to wyglądało. Lecimy dalej. Knajder, żeliwny garnek. Żeliwny garnek z diamentowym dnem po wlaniu do niego wody i podpaleniu potrafi upiec surowe jedzenie. Należy wymieniać wodę, aby jedzenie nie było zatrute. Zachowuje się jak blok, czyli zachowuje się bowiem tak jak kocioł. Dobra, lecimy dalej. Kakaowiec, żelazny, lekki bumerang. Zadaje obrażenie o dwa mniejsze od miecza z tego samego materiału. Bumerang leci maksymalnie na odległość 20 kratek. Jest 5% szansy na to, że nie wróci. Boże, jesteśmy dopiero po 8, po 8 przedmiotach. Przed nami jeszcze 22. <grytanie> Okej, okay. lecimy. Lord Vader żelazny z szczęki. Pułapka, którą możemy rozstawić na ziemi. Gdy wejdzie na nim jakikolwiek gracz lub bomb, szczęki się zatrzaskują, przytrzymują one ofiarę w jednym miejscu. Zadają obrażenia, zachowuje się jak blok sieci. Wiem, że takie coś już było, jednak ci dwaj autorzy wpadli na to samo w jednym czasie. Dobra, Piotrek3421, złoty ziemniak. Odnawia cały pasek głodu oraz dodaje efekt regeneracji 2 na 2 minuty. Kurde, dzisiaj macie... Taką próbę sprawdzenia jakby wyglądał dłuższy odcinek, ale okej. Okay. Lecimy dalej, fajny pomysł. E, klimek złota sezonka. Po jej zasadzeniu wyrasta drzewo, z którego co jakiś czas wypadać nam będzie złote jabłka. Istnieje 1% szans na to, że wypadnie nam koks. Liście stopniowo znikają, aż w końcu zostaje sam pień. Genialny pomysł! Genialny gratuluję Klimek. Naprawdę świetne. Dobra, lecimy dalej. Ma RS Hook, złodziej pereł. Kleszcze, które odbierają Ender Perłę Endermanowi bez jego zabijania. 25% szansy. Po zdobyciu perły Enderman nas atakuje i jest 75% szans na to, że Enderman zmieni kolor oczu. Wow, co się dzieje? RP Gameplays, zioła. Kliknij prawym przyciskiem, aby wyleczyć się ze wszystkich negatywnych efektów. Otrzymujemy 15 sztuk po skraftowaniu. Jedzenie zioł nie ma animacji w przeciwieństwie do mleka. Przydatne w PvP. Aha, czyli znacznie szybciej spożyjemy te zioła niż mleko. Fajne. adam 3, 1, 0, 1, 2002, zimne piwko plus 10 do żulerstwa, przedmiot troll, oczywiście tego zabraknieć tutaj nie mogło, więc przedmiot troll jak najbardziej jest. OK. niedługo półmetek, chociaż jeszcze daleko z tego co widzę. Dobra. Reku, zestaw saperski. Zestaw saperski potrafi rozbrać wybuchające TNT. Gdy go nosisz pułapki z TNT nie działają w promieniu 20 kratek, ma 30 użyć. OK, zestaw saperski w Minecraftie, czemu nie? Chociaż to wygląda bardziej na jakąś modyfikację. OK, kolejny przedmiot. Od użytkownika X Marcinos zestaw narciarski. Klikając prawym przyciskiem, item w ekwipunku, zakładamy narty. Jeżdżąc po śniegu, otrzymujemy efekt Speed 2. Jeżdżąc po innej powierzchni, mamy prędkość sprintu. Wychodzimy z, na... z nart klikając lewy Shift. Ha, wyobraźcie sobie stoki w minecraft'cie. Jejska. Zejdź mi z twarzy, nie zadaję obrażeń, ale posiada wbudowany knockback 80. Ma 50 użyć. Teraz możesz dać komuś z liścia. <gry> o kurde, Jiska poleciałeś. Poleciałeś, dobra, lecimy dalej. Ace Ice EyeStracker.pl Żelazna Pięść Smoka. Gdy nasz bohater podczas walki z Nerd Dragonem będzie bliski śmierci, uruchomi się przerywnik filmowy, podczas którego Netsu podaruje mu ten przedmiot. Zdaje 50 punktów obrażeń i podpala na 20 minut. Ten przedmiot to ciekawostka, ponieważ Netsu to nie jestem pewien z czego to jest. Dragon Ball? Nie wiem. Szymo00, zegarek, po kliknięciu prawego przycisku myszy, mając go w slocie pojawia się animacja podnoszenia ręki przez Steve'a i pokazania zegarka z aktualną porą dnia lub nocy. Genialny pomysł, naprawdę świetne. Ok, zakapturzony Brace, zegar słoneczny. Zegar o wiele tańszy niż zwykły, lecz pokazuje czas jedynie na powierzchni. Wow, kolejny fajny pomysł. Czemu nie? Zegar słoneczny w Minecraft'cie? Ok, widać crafting jest naprawdę niesamowicie tani. Dobra, lecimy dalej. Iron XV. Zbroja żywiołów. Zbroja odporna jest nie Niszczy się na ciosy każdego miecza oprócz drewnianego. Posiada obronę zbroi żelaznej. Ha! Wow! Oryginalne. Teraz będzie kilka zbrojek, więc zobaczymy, jakie zbroje dla nas przygotowaliście. Ok, lecimy. Creeper.pl Zbroja Cana. Zbroja cztery razy mocniejsza od diamentowej. Można ją zdobyć zabijając Widera. Drewnianym mieczem na trudnym poziomie trudności. Przeczytałem Hitlera. Widera. Ok. Fajna teksturka, gratuluję. Jaki crafting, boże. Drogi, lecimy z kolejnym przedmiotem MJ06, MJH06 czy MJM06, przepraszam, Bre ninja. Podczas noszenia masz efekt szybkości 2, ma użyć, daje 2,5 pancerza. Jesteś niewidzialny dla mobów, jak nie podejdziesz zbyt blisko. Bardzo fajna teksturka. Świetne. OK, Babar55 gra, zbroja Hermesa. Przydatna na Survivalu na serwerach, dzięki niej możemy latać przez 5 minut. Jedyna wada, jedyną wadą jest to, że ma tylko 5 użyć. Tylko 5 użyć, a crafting jak widzę całkiem drogi. Dobra, lecimy dalej. Yellow8 zbroja natury, niewidzialna. Mając na sobie zbroję, jednocześnie będąc na trawie i trzymając shift, żadne moby nie są w stanie nas dostrzec. Aha, tylko ciekawe jaką ma obronę na przykład taka zbroja, bo wygląda na diamentową. Ale tak czy inaczej oryginalne. Lecimy dalej. Jestem w necie, zbroja cienia. W nocy posiada obronę dwukrotnie wyższą od diamentowej zbroi, w dzień żelaznej. Zbroja powoli się niszczy, kiedy jest nastawiona na promienie słoneczne. Zbroja cienia wygląda jak tarcza cienia, szczerze mówiąc, ale tak czy inaczej tych cyrka mi się bardzo podoba. Firebreast, zbroja z kamuflażem. Po założeniu zbroi nie jesteśmy widoczni dla mobów. Można powiesić ją również na stojaku. Zbroja wtedy będzie przyciągać do siebie slajmy. <grytania> Kamuflaż, Coś z tym kamuflażem jednak macie, podobał wam się ten motyw. Dobra, Lord Vader, zarodniki grzybów. Zarodniki grzybów to i tym obszarowie działa podobnie jak moczka kostna, Użyty na jakimkolwiek bloku obtacza teren 5 na 5 grzybami. No jasne, że tak. Przecież mam mączkę kosną, która działa jako trawa. Czemu nie. Czym nie może być zarodników grzybów w Minecraft'cie? Wow, bardzo fajne. Proste, ale fajne. Dawid Gaming zapomniany niezwykły miecz. Miecz, który jest dwa razy wytrzymalszy niż diamentowy. Na samym dole miecza znajduje się kryształ, który wystrzeliwuje promień w kierunku gracza lub moba. Kryształ mocy możemy użyć tylko jeden raz. Okej. Okay. Danio PG, zamrożony kwiat. Kwiat ten można znaleźć na zimowych bajomach. Możliwy do craftowania, po uderzeniu nim moba zamarza na 5 sekund. Nie wiem, czy mówić biomach czy biomach. Raczej biomach, tylko tak by się to po prostu jakoś, nie wiem. To biomach wkręciło, że cały czas to mówię. Dobrze, słuchajcie, dziękuję wam niesamowicie jeszcze raz za 300 tysięcy subskrypcji. To był odcinek specjalny. Właśnie z tej okazji przedstawiłem wam teraz 30 przedmiotów, kiedy to w normalnym odcinku jest 9. Okej, okay, przedmioty były naprawdę fajne. Starałem się wybrać. Najlepsze z najlepszych, chociaż szczerze mówiąc wszystkie przedmioty są naprawdę dobre, które im podsyłacie i chciałbym pokazać wam ich więcej jednak. Jeden odcinek dziennie to i tak jest dużo, a przedłużając to zachwiałaby się pewna taka moja, że tak powiem, ee, no mam to wszystko wyliczone, wyrównane, więc jeden odcinek 9% przedmiotów dziennie powinno styknąć. Ale może jeszcze pójdziemy na sobotę i niedzielę z MCI Daily, więc zobaczymy jak to wyjdzie. Tak czy inaczej Koniec tego specjala, dziękuję wam jeszcze raz za 300 tysięcy subskrypcji i czekajcie na kolejne materiały. Przypominam, na kanale możecie zajrzeć na baner i sprawdzić kiedy jeszcze będą materiały, o których godzinach. Ponieważ specjalnie wam to przygotowałem tak, aby to było zawsze widoczne. No dobrze, słuchajcie, w takim razie nie wiem co tu jeszcze powiedzieć. Chciałem troszkę przedłużyć ten odcinek, aby był mega, mega MC, ale chyba nie ma sensu. W takim razie, dzięki jeszcze raz za oglądanie. I mam nadzieję, że śledzicie maraton na bieżąco, ponieważ to było coś niesamowitego, żeby do tego się przygotować. Ponieważ 9 filmów na kanale w jeden dzień to jest coś masakrycznego. I uwierzcie, że na takiego maratonu naprawdę trzeba się przygotowywać kilkoma dniami, ale robię to dla Was. Robię to w zamian za prezent dla Was, który po prostu mi zgotowaliście w postaci 300 tysięcy subskrybentów. Dobra, trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Dzięki, cześć, do usłyszenia. Okay.